Jeżeli mężczyzna tłumi w sobie złość, wcześniej czy później doprowadzi do problemu psychicznego lub zdrowotnego. Złość u mężczyzny bardzo często jest związana z poczuciem niezasługiwania na miłość od mamy, na miłość kobiety. Chłopiec, na którego matka się obrażała, nie okazywała mu całkowitej akceptacji lub była wiecznie niezadowolona, wytwarza awersję do samego siebie. Awersja ta często wynika z interpretacji w stylu jestem złym człowiekiem, nie zasługuję na to, żeby mnie kochać. Złość lub nienawiść, która jest utrzymywana w umyśle, zaczyna działać przeciwko osobie, która ją trzyma. Często też manifestuje się jako krzyki, tendencja do uzależnień, kłócenia się. Wyjściem z sytuacji jest uświadomienie sobie, że mama zagubiła się w swoich emocjach i dlatego tak traktowała tego chłopca. A nie dlatego, że chłopiec nie zasługuje na to, żeby go kochać. Mężczyźni często się tym nie zajmują, ponieważ mają blokadę w postaci dumy, że emocje i uczucia to domena kobiet. Opór przed przyznaniem się, że mamy te uczucia, rozprasza uwagę i robimy wtedy wszystko, żeby tego nie czuć. Taka ucieczka pod pretekstem jestem zajęty czymś innym. A więc albo wzięcie odpowiedzialności i wewnętrzna praca, albo kierowanie się w problemy. Więcej znajdziesz na profilu, nie zapomnij zaobserwować.